Dlaczego rzuciłam Polskę i wybrałam Kanadę? Wczoraj znów zadałam sobie to pytanie, dlaczego wciąż jesteśmy w Kanadzie? Dlaczego nie wróciliśmy jeszcze do Polski, skoro moglibyśmy? To pytanie słyszę regularnie, od znajomych, od rodziny, od ludzi w internecie. I choć zwykle mówię, że to wszystko w porządku, dziś chcę powiedzieć wam prawdę. Taką do bólu. Kiedy wybuchła wojna, mój syn miał 12 dni. Nie musiałam się długo zastanawiać. Nie chciałam żyć nawet 500 kilometrów od granicy wojny. Chciałam spokoju dla mojego dziecka, dla nas. To nie była tylko moja decyzja, to decyzja naszej rodziny. Po 7 miesiącach byliśmy już w Kanadzie. Nowe życie, nowe wyzwanie, bezpieczne miejsce, choć wcale nie idealne. Czasem płaczę, bo bardzo tęsknię za Polską, bo kocham Polskę, kocham tradycje, mówię po polsku. To moja tożsamość, moje korzenie. Ale boli mnie, że nawet będąc Polką, czasem słyszę, skąd ten akcent? I czuję, że niektórzy patrzą na mnie, jakby mniej warta. Nie chcę, by moje dziecko dorastało w takich poczuciu. Nie chcę, by musiało udowadniać, że zasługuje na szacunek. W Kanadzie też było ciężko, zima potrafi złamać, są dni, gdy smog i ciemność przytłaczają, ale wiem jedno, tutaj moje dziecko dorasta w szacunku, granicach wolności. Tutaj może być sobą. Nie wiem, gdzie jeszcze będziemy za 3 lata, ale wiem, że jeśli w Polsce znów będzie spokojnie, z radością wrócę, by oddychać spokojem, by czuć się jak u siebie, bez wojny w tle.